Drodzy Państwo, w studio Dziennika Związkowego witamy dziś przemiłych gości ze Stalowej Woli. Są z nami pani Małgorzata Zieliński-Pys, witam serdecznie, oraz Agnieszka Ujda.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Małgosia jest prezesem, natomiast pani Agnieszka jest wiceprezesem, drodzy Państwo, Klubu Przyjaciół Miasta Stalowa Wola w Chicago. Klub działa prężnie i klub przygotowuje nową imprezę. Specjalny bankiet, specjalne wydarzenie, na którym będzie można spotkać się z ludźmi ze Stalowej Woli, porozmawiać, bardzo miło spędzić czas. Gdzie i kiedy odbędzie się ta impreza?
Nasz bal charytatywny odbędzie się 6 kwietnia a w Jolly Inn. Jest to sala bankietowa o godzinie 7:30.
Mhm.
Zapraszamy wszystkich. Będziemy mieć słodki stół, będziemy mieć bardzo pyszny obiad i wiele innych atrakcji jeszcze nas czeka.
Otwarty bar.
Też to jest najważniejsze.
No właśnie, otwarty bar. Kto zagra? Bo to zawsze jest pytanie, kto zagra? Kto będzie bawił gości?
Zagra nam DJ Janek, który pochodzi ze Stalowej Woli.
Naprawdę?
Tak.
Oczywiście i również wspiera nasz bal.
Pięknie.
Także będziemy się świetnie bawić przy jego muzyce.
Mhm, czyli tak, mamy muzykę, mamy otwarty bar. Ludzie już zawsze pytają o loterię. Z tego, co słyszałem tutaj z naszej rozmowy, loteria będzie tłusta, jak nie wiem, i usłana naprawdę wyjątkowymi nagrodami. Ile tych nagród macie przygotowanych?
Generalnie jest to około 30 koszy
30 koszy, drodzy Państwo.
i są to również kosze o dużej wartości.
Aha.
Mamy również taką niespodziankę dla miłośników klubu Stal Stalowa Wola z naszego miasta.
Mhm.
Mamy koszulkę z podpisami graczy, którzy teraz weszli do drugiej ligi, a także piłkę z podpisami graczy Stali Stalowa Wola z lat 80. i 90.
Z tych lat świetności tego klubu.
Tak, tak.
Mhm.
I tu będziemy mieć niespodziankę, dlatego że będzie to licytacja.
O, pięknie.
Więc jeżeli ktoś będzie bardzo zainteresowany, będzie mógł sobie powiesić koszulkę lub położyć piłkę u siebie w domu. Są pięknie oprawione, więc są...
Super.
Tak, gotowe, żeby pójść na ścianę, na szafkę, gdzie sobie ktoś.
Do jakiegoś miłośnika.
Tak.
Powiem szczerze, że mi właśnie Stalowa Wola kojarzy się przede wszystkim ze Stalą, Stalowa Wola, z tym słynnym klubem piłkarskim. No to jest coś, co we mnie wywołuje takie pierwsze skojarzenia. Z czym tak naprawdę kojarzy się samo miasto Stalowa Wola? Co powinniśmy wiedzieć o mieście?
Może Agnieszka.
1936, kiedy się założyło, to był tak, Centralny Okręg Przemysłowy, to było tuż przed samą wojną, a niestety militaria wtedy
Prawa miejskie? Czyli to młode miasto. Mhm. A, no tak.
broń, to było przede wszystkim budowane, aczkolwiek w tej chwili jest maszyny ciągle, ciągle, tak, bardzo przemysłowe.
Mhm. Czyli to ciągle przemysłowe miasto. A ilu Stalowowolan mieszka w Chicago tak naprawdę? Na balu mniej więcej ile osób się spodziewacie?
Myślimy, że będzie ponad 180 osób.
Czyli duży bal, gratulacje. A osób, które są ze Stalowej Woli tutaj, gdybyśmy mieli, no wiadomo, najwięcej jest górali, najwięcej jest ludzi z Podlasia, najwięcej jest tutaj Tarnowiaków, ludzi gdzieś z Małopolski, a ilu jest Stalowowolan?
Ja myślę, że spokojnie moglibyśmy powiedzieć kilkaset.
Kilkaset.
Mhm.
Spokojnie.
Super. No i w tym gronie jest też kilka naprawdę fajnych osób. A ja na przykład wiem, że Julia Szumny i jej rodzina. Julia, czyli była królowa parady 3 maja, pochodzi ze Stalowej Woli. To prawda?
Tak, to Julia była w 2017 roku a królową parady.
Mhm.
Jej rodzice Monika i Tomek bardzo aktywnie uczestniczą w życiu klubu, w organizacjach tego wszystkiego, także tak, mamy znane osoby.
Świetnie. Ja bardzo jestem ciekawy. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć zdjęcia, bo...
No i również będzie na balu Julia.
O, czyli będzie można z Julią sobie zrobić zdjęcie na balu.
Jak najbardziej.
Świetnie. Przypomnijmy jeszcze raz. 6 kwietnia o 7 w Jolly Inn. Taki bal to o 7:30, taki bal to zawsze mnóstwo pracy.
O 7:30.
Powiedzcie, kto was wspiera, jakie organizacje, jakie osoby udzielają wsparcia klubowi przy organizacji tego balu.
Z takich największych organizacji to jest, pozwolę sobie napisać, żebym kogoś nie pominęła, a to jest Legion Młodych Polek w Chicago, Kongres Polonii Amerykańskiej, Nasza Unia, Teatr Scena Polonia Kinga Modjewska i także wiele innych mniejszych firm.
Mhm. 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 Świetnie.
Jest również oczywiście Klub Sportowy Wisłoka. To oni są...
Właśnie miałem pytać, czy jest kosa między Wisłoką Dębica w Polsce, czy sztama?
To raczej do naszych mężów pytanie, bo my mamy sztamę,
Prawda?
Tak, tak.
więc
<laughs> Z Wisłoką.
My z nimi trzymamy.
I to się liczy.
<laughs> tak, będziemy mieć dużo takich osób fajnych po prostu, gdzie można porozmawiać, powymieniać się doświadczeniami, ale także mamy osoby, które, te mniejsze, których ja tutaj nie jestem w stanie jakby wymienić, są to osoby prywatne i biznesy, które nam bardzo pomagają i serdecznie z całego serca im dziękujemy, bo to między innymi oni nam ten bal jakby, my możemy ten bal zrobić w tak pięknej sali bankietowej jak Jolene, na tyle osób, także serdecznie ja będę dziękowała, my jako zarząd będziemy dziękować na balu konkretnym osobom i firmom.
Mhm. Tak. Mhm. Świetnie. No Jolly rzeczywiście to nowa, odnowiona sala z wygodnym parkingiem, łatwo dojechać. Wszyscy wiedzą, gdzie jest Jolly Inn, więc zapisujcie Państwo w kalendarzach już dziś. 6 kwietnia, sobota, 7:30 początek. Wspaniały bal charytatywny Klubu Przyjaciół Miasta Stalowa Wola w Chicago. Skoro to bal charytatywny, to chodzi o to, żeby zebrać pieniążki, prawda? Możecie się pochwalić, na co zyski ewentualne zostaną przeznaczone?
Tak, to my wspieramy placówkę opiekuńczo-wychowawczą Podleśna Przystań Stalowej Woli.
Mhm.
Wcześniej był to dom dziecka, ale po prostu teraz nie wiem dlaczego, ale tak pozmieniali, że nie ma domu dziecka i zrobili z tego placówki, ale w dalszym ciągu są to dzieci z tego samego domu dziecka. Stalowowianie wiedzą, gdzie to jest, to jest na Podleśnej, to jest bardzo stary budynek, w 56 roku, bodajże w 1956 roku był wybudowany.
Mhm.
Połowa było na dom dziecka, połowa to był żłobek, ale generalnie już od 56 roku przebywają tam dzieci, które potrzebują pomocy w zasadzie we wszystkim. No, są to dzieci, które nie mają w tej chwili może miłości takiej wielkiej, ale my chcielibyśmy chociaż jakąś cząstkę tym dzieciom zastąpić, nie wiem, może nie rodziców, ale tak myśleliśmy, że będziemy w kontakcie z panią, jesteśmy w kontakcie z panią dyrektor tej placówki i może uda nam się zrobić dla nich na wakacjach fajny wyjazd
Mhm. Super.
Tak.
na Dzień Dziecka.
Życzę Wam bardzo, żeby się udało mnóstwo pieniędzy zebrać, naprawdę, bo
Dziękujemy.
Miejmy nadzieję.
tego typu cel, mimo tego, że w Polsce jest teraz odrobinę więcej pieniędzy, prawda, na pomoc tego typu placówkom, to one ciągle mają ogromne potrzeby.
No i tak ciągle. Tak ja miałam przyjemność akurat w zeszłym roku odwiedzić w lecie tą placówkę, także rozmawiałam z paniami sekretarkami, które tam pracują.
Mhm.
A zakres, w jakim potrzebują pomocy dla dzieci, które są i malutkie, ale mają też praktycznie prawie dorosłe osoby.
Tam się mieszka do 18 roku życia.
Tak, więc potrzebują od pampersów, przez ubrania, po prostu wszystko, wszystko, co tylko.
Mhm. A to, o czym mówiłyście, taki wyjazd na przykład, te dzieci praktycznie pozbawione są szansy wyjazdu gdziekolwiek, bo brakuje pieniędzy na te najbardziej potrzebne rzeczy, więc drodzy Państwo, jeżeli dzięki Wam grupa dzieci poszkodowanych przez los mogłaby gdzieś pojechać i doświadczyć odrobinę takiej normalnej przyjemności, prawda, zobaczyć kawałek świata, to warto wybrać się na ten bal.
Na wakacje.
Co jeszcze powinniśmy wiedzieć o tej imprezie, o balu?
Przychodzić po prostu chętnym do tańczenia, chętnym do zabawy, do nawiązania nowych kontaktów, z dobrym humorem i gwarantujemy, że naprawdę będziecie się dobrze
Mhm. I tutaj wiecie,
Wyjdą zadowoleni wszyscy, na pewno.
bawić.
jeszcze ważne pytanie, jeżeli nie jestem ze Stalowej Woli, jeżeli żona nie jest ze Stalowej Woli, jeżeli nie znam nikogo ze Stalowej Woli, można się pojawić na balu?
Proszę bardzo.
Nie sprawdzacie metryk urodzenia.
Nie, nie sprawdzamy, zapraszamy wszystkich. Wszystkich naprawdę z całego Chicago i okolic. Będzie świetna zabawa, świetne nagrody, świetny DJ i świetni ludzie.
Super.
Tak, można zawsze odnowić znajomości, można spotkać osoby, z którymi się urwały kontakt gdzieś kiedyś i nigdy nie wiadomo, na kogo trafisz.
Prawda? Ja wam powiem, idealną, fantastycznym pomysłem jest organizacja imienin czy urodzin na tego typu imprezach. Możecie Państwo zaprosić dziesiątkę znajomych, wykupić cały stolik. Myślę, że DJ odśpiewa bardzo chętnie 100 lat takiej
Jak najbardziej. Na
Na pewno na
grupie.
pewno.
100%. Jest ze Stalowej Woli, więc robi wszystko.
<laughs> Świetnie. Powiedzcie, wspomnieliśmy trochę o tym, jak się zmienia to miasto, jak się zmienia Stalowa Wola w tej chwili. Bo rzeczywiście było to miasto kojarzone przede wszystkim właśnie z przemysłem, z fabrykami, ludźmi, którzy tam przyjechali konkretnie po to, żeby gdzieś tam pracować. I później przychodzi kryzys, a przychodzi transformacja. Myślę, że wiele tych dużych państwowych przedsiębiorstw miało mocno pod górkę kilkadziesiąt lat temu. Jak to wygląda w tej chwili w Stalowej Woli?
Ciągle są bardzo bierni. Stalowa Wola ciągle się rozrasta.
Mhm.
Jest bardzo zielonym miastem. Ma dużo nowych firm, dużo, dużo biznesów, które się otwiera.
Czyli są nowe inwestycje.
Tak, są nowe inwestycje, a Huta Stalowa Wola została podzielona na nieco mniejsze spółki, aczkolwiek ciągle działa. Część też nadal jest Hutą Stalowa Wola, a więc to jest biernie rozwijające się nadal miasto, więc ciągle coś się dzieje, cały czas.
Mhm. Super. Świetnie. Ostatnie pytanie. Zgaduję, że jesteście członkiem Związku Klubów Polskich, prawda?
Tak.
A działacie razem, więc apelujemy też do innych klubów polskich.
Jesteśmy.
Słuchajcie, wyślijcie jakieś swoje delegacje tutaj na tą imprezę. To myślę, że Stalowowolanie odpowiedzą kiedyś pięknym zanadem i pojawią się na waszej imprezie. Drodzy Państwo, zapraszamy bardzo, bardzo, bardzo serdecznie.
Na pewno, obiecujemy.
6 kwietnia, sobota, 7:30 w Jolly Inn. Wspaniały bal charytatywny Klubu Przyjaciół Miasta Stalowa Wola w Chicago. Pierwsza taka impreza Stalowa Wola od wielu, wielu lat chyba.
Od paru lat, tak, od paru lat można powiedzieć, tak, pierwszy.
Paru lat. Mhm. Więc warto rzeczywiście się spotkać, warto nawiązać nowe kontakty, odnowić te znajomości i przy okazji zostawić troszeczkę pieniążków na naprawdę szczytny cel.
Można nas znaleźć na Facebook, można nas znaleźć na Instagramie lub można też dzwonić do nas, jeśli ktoś chciałby kupić bilety.
Mamy 3 numery telefonu, można dzwonić do pani Małgosi, można dzwonić do pani Agnieszki. Wszystkie te numery telefonów będziemy umieszczali w opisie pod tym filmikiem, więc nie macie, drodzy Państwo, żadnych wymówek, wiecie, jak ich znaleźć. Czekamy na Wasze telefony i do zobaczenia 6 kwietnia w Jolly Inn.
Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, naszymi gośćmi była dziś pani Małgorzata Zieliński-Pys, prezes, oraz pani Agnieszka Ujda, wiceprezes
Miło mi bardzo.
Miło mi.
Klubu Przyjaciół Miasta Stalowa Wola w Chicago. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy również.
Dziękujemy.